Witajcie, cześć. Zapraszam na kolejny film tematyczny, na którym omówię kolejną kartę z talii kart Tarota w Wielkich Arkanach, a tym razem omówimy sobie kartę numer 2, czyli Kapłanka. Zapraszam serdecznie. Wiedza, mądrość, tajemniczość to jest właśnie wszystko to, co opisuje karta Tarota Kapłanka. Karta Kapłanki jest trzecią kartą z Arkan Wielkich, jednakże jest oznaczona numerem 2. Tutaj trzeba pamiętać o tym, że oznaczenia numerów kart Tarota idą o jeden dalej niż jest to każda kolejna karta, z uwagi na to, że pierwszą kartą jest głupiec oznaczona numerem 0. Tak więc pierwsza karta będzie numerem 0, druga karta numerem 1, a trzecia karta, czyli właśnie kapłanka, numerem 2. Tutaj na tej karcie możecie zobaczyć tajemniczą kobietę, czarownicę, kapłankę, która właśnie manifestuje swoim wyglądem tajemniczość, mistycyzm, ale również symbolizuje tutaj wtajemniczenie oraz nauki tajemne. Karta Tarota Kapłanka w wielu taliach kart Tarota nosi nazwę również papieżyca oraz arcykapłanka. Na różnych taliach kart grafika przedstawia kobietę, która trzyma kryształową kulę w dłoniach. Może to być również grafika, która pokazuje kobietę wyłaniającą się z tafli jeziora lub wody, gdzieś w jakimś morzu, pośrodku nocy, gdzie też świeci to światłem księżyca w pełni. Są również talie kart, które przedstawiają kobietę, która siedzi na tronie w świątyni i też emanuje tajemniczością. Na mojej talii kart Tarota, Tarota Snów, ona tutaj właśnie wygląda jak tajemnicza kobieta w świątyni, jednakże jest troszeczkę jakby w kadrze przybliżona. Tutaj mamy takie dwie kolumny, które mają też kule w kolorach niebieskim i czerwonym. Mówi tutaj ona o dualności ludzkiej natury, czyli tego, co jest gorące, chłodne, dobre, złe, jak i na górze, tak i na dole. Karta kapłanki, jak wspomniałem, emanuje tym, co symbolizuje właśnie wiedzę, mądrość, tajemniczość, ale również wtajemniczenie. Jej wiedza i jej mądrość nie jest dana każdemu, tak więc tą kartę trzeba również bliżej zrozumieć i poznać. Karta kapłanki w ogólnym swoim znaczeniu mówi o wewnętrznym głosie człowieka, który nie zawsze jest dostępny od razu, jak i również nasze sumienie, nasza świadomość, która jest ukryta wewnątrz nas. Jeżeli dochodzi do jakiejś sytuacji, że potrzebujemy rozwiązać jakiś problem, musimy znaleźć odpowiedź na jakieś pytanie i pojawi nam się w rozkładzie karta kapłanki, warto uznać jej interpretację jako próbę odnalezienia swojego wewnętrznego głosu, możliwości porozumienia się ze swoim głębszym ja, jak i również słuchania swojej intuicji, ale czasami rozpatrzenia tego, co nasze sumienie chce nam powiedzieć.
Wielu tarocistów uznaje kartę kapłanki jako osobliwe znaczenie pośrednictwa drogi między świadomością a podświadomością. Równocześnie kapłanka czasami ogranicza przepływ tej informacji między świadomością a podświadomością, zachowując balans, równowagę i integralność. Karta kapłanki mówi również, że warto wsłuchać się w swoje sny oraz interpretować, jak te sny mogą nam też radzić, jeżeli są jakieś sytuacje, że coś się nam przyśni i dana analiza snu potrafi też przynieść odpowiedzi na pewne dręczące nas pytania. Karta kapłanki w dość ciekawy sposób może być łączona z interpretacją, jeżeli pojawi się nam również karta księżyca oraz karta maga. W innym odcinku też spróbuję zrobić taką właśnie interpretację, co mogłoby to znaczyć, ale to też właśnie na inny odcinek pozostawmy. Jednakże karta kapłanki też daje nam do zrozumienia, aby bliżej poznać swoje sny, integralność między świadomością i podświadomością, jak i również, żeby bliżej poznać to, co nasz umysł chce nam przekazać. Karta kapłanki wbrew pozorom daje tutaj nam pewną lekcję i poradę. Kapłanka mówi nam, aby nie żądać odpowiedzi od naszej intuicji bezpośrednio ani na siłę, jednakże aby otworzyć się na pewną praktykę medytacji i samego rozpoznawania swoich snów. Tak więc jeżeli nauczymy się wyciszenia, nauczymy się medytowania, nauczymy się takie rzeczy jak uziemiania i łączenia się z wyższą świadomością, wtedy będziemy mieli szansę poznać odpowiedzi na te pytania, które nas dręczą. Również jeżeli nauczymy się otwartości na na przykład komunikacji z istotami wyższymi, dzięki temu możemy otrzymać różne przekazy, które nam pomogą ukierunkować w dalszym naszym życiu. Tak więc pamiętajcie, że karta kapłanki radzi, aby niczego nie brać na siłę, nie drążyć z agresywnością ani z taką właśnie charyzmatycznością, jednakże wyciszyć się, uzyskać balans i równowagę, postanowić skupić się, wyciszyć się właśnie tak jak wspomniałem i wtedy poznamy pewne odpowiedzi, które do nas przyjdą na zasadzie takiej jaźni i hipnozy. Na koniec jeszcze dodam taką pewną ciekawostkę, mianowicie do mojej talii kart Tarota Snów była dołączona taka książeczka, która opisuje właśnie interpretację kart, z których ja korzystam. Tak więc chcę podkreślić, są różnego rodzaju grafiki kart, które mogą się delikatnie różnić. Moja talia będzie się różnić z grafiką od na przykład karty Tarota Ridera Waite'a, czy na przykład Tarota Tota, bądź na przykład Tarot egipski. Jednakże jeszcze na koniec tutaj pokażę, że na mojej talii mamy tutaj taką jakby szczegół, że mamy tutaj zwierciadło, gdzie kapłanka trzyma właśnie w dłoniach.
Według interpretacji mojej talii oznacza to, że otwieramy się trzecim okiem na naszą czakrę serca, a kapłanka celowo ma właśnie zamknięte oczy i nie patrzy wokół siebie, tylko otwiera się na przesył informacji ze strony właśnie istot wyższych. Tak więc tutaj pamiętajcie o tym, że kapłanka właśnie będzie tłumaczyć otwarcie się na komunikację ze strony wszechświata, istot wyższych, jak i również bogów, z którymi pracujemy, jak i również właśnie otwarcie swojej energetyki na odbieranie tychże sygnałów, żebyśmy mogli potem poznać odpowiedzi na takie pytania, które właśnie chcemy dowiedzieć się, jeżeli coś nas dręczy lub są jakieś problemy u nas. Tak więc myślę, że ta karta będzie naprawdę dość wyjątkowo tutaj interpretować różne sytuacje, a za chwilę Wam przedstawię, co ta karta może mówić w rozkładach na przykład na miłość, finanse, zdrowie i kartę rady. Karta kapłanki, jeżeli byśmy mieli tutaj zinterpretować jej wylosowanie czy wyłożenie jako kartę radę, może ona mówić, abyśmy na razie wstępnie pozostawili swoje opinie dla siebie i w pewnych sprawach szukali odpowiedzi dalej i głębiej, gdyż prawdopodobnie w jakichś tematach możemy jeszcze wszystkiego nie wiedzieć. Jeżeli chodzi o interpretację na miłość, ona tutaj akurat rokuje dobrze prosperujący związek na zasadzie wzajemnego porozumienia, gdzie związek będzie uczyć nas, jak to jest być z kimś właśnie w związku. Jeżeli chodzi o aspekt zawodowy, może ona symbolizować na przykład awans, ale również poszerzenie kwalifikacji jako nowe kursy, nowe doświadczenia i możliwość zdobycia nowej wiedzy właśnie w naszym miejscu, gdzie pracujemy. Co do zdrowia, jest tutaj dość ciekawe, bo to łączy się podobnie z kartą cesarzową. Jeżeli chodzi o zdrowie, warto zwrócić uwagę na choroby kobiece, a jeżeli robimy klientowi, który jest mężczyzną, warto mu też zakomunikować, aby sprawdził zdrowie jego ukochanej kobiety. Mam nadzieję, że ta karta Wam się spodobała, a informacje, które Wam starałem się przekazać, były jasne i klarowne. Mam nadzieję, że moje odcinki Wam się spodobają, tak więc zapraszam do śledzenia kolejnych odcinków, które właśnie będę robić. Na następnym filmie opiszę kartę Cesarz numerem 4, z uwagi na to, że kartę cesarzową już kilka dni temu zrobiłem. Na początku robiłem te opisówki konkretnych kart na zasadzie takiej intuicyjnego wybierania. Pamiętam, że zrobiłem już jeszcze kartę diabła, kartę śmierci i koło fortuny, tak więc te karty zostaną pominięte, a od teraz postaram się przypilnować, aby to było chronologicznie, tak jak jest numeracja kart. Jeżeli skończymy tutaj opisówkę arkan wielkich, postaram się skupić wtedy na arkanach małych, jednakże dajcie mi trochę czasu z uwagi na to, że opis 78 kart, a odcinki wrzucam tak co kilka dni, jeżeli chodzi o opisy kart, może troszkę zająć, ale mam nadzieję, że Wam się to spodoba. Zapraszam do śledzenia mojego YouTube'a, Instagrama, też TikToka. Kliknijcie subskrypcję, kliknijcie obserwację, będzie mi bardzo miło.
Oczywiście, jeżeli bylibyście zainteresowani skorzystaniem z moich usług, aby Wam rozłożyć karty na jakiś rozkład ogólny, na pytanie problematyczne, chcielibyście, abym dla Was pomógł wykonać jakiś rytuał na jakąś sferę życia, na jakieś problemy, bądź chcielibyście przeprowadzić dla Was analizę czakr oraz ich stabilizację, bo ostatnio się ogłosiłem, że mam do tego dedykowaną planszę oraz minerały czakralne. Będzie mi bardzo miło, zapraszam do kontaktu, postaram się pomóc. Życzę udanego dnia i wszystkiego dobrego. Trzymajcie się.